Ojczyznę dojną racz nam zwrócić, panie. Tak w kampanii wyborczej Andrzej Duda opowiadał w swojej kampanii prezydenckiej. I jak te słowa mają się do teraźniejszości, gdzie będzie zaprzysiężał nowy rząd Mateusza Morawieckiego, gdzie ten rząd nie ma większości, gdzie PiS ma 194 posłów, przepraszam, 191, bo trzech posłów Kukiza z Kukizem na czele mają swoje koło. I to pokazuje, że oni nie mają żadnej większości, ale będą na 2 tygodnie tworzyć rząd, który powstanie, gdzie będą ministrowie mieli pensję, a po 2 tygodniach dostaną odprawę. I kto tu doi społeczeństwo, kto tu doi obywateli? No, tylko można zadać to pytanie Andrzejowi Dudzie, który widać nie jest prezydentem wszystkich Polaków, tylko prezydentem danej partii. Ale cóż, nic na to nie poradzimy. Musimy jeszcze te 2 tygodnie przeboleć, bo jakby co, zawsze coś mogą wymyśleć, że no, nowy rząd, który ma powstać za 2 tygodnie, czyli rząd opozycji, by chciał teraz zrobić może wotum nieufności dla tego nowego rządu, to by Duda powiedział, że to jest łamanie konstytucji i jego trybunał z Przyłębską na czele jeszcze by wymyślili, że opozycja łamie konstytucję i by coś wymyślili, że nie może być nowego rządu i tak by zrobili, że jeszcze by chciał ogłosić nowe wybory. Dlatego trzeba jeszcze 2 tygodnie przeciągnąć i wytrzymać, bo Andrzej Duda okazał się człowiekiem bez charyzmy, który nie potrafi pokazać, że zależy mu na obywatelach, tylko zależy na partyjnych zagrywkach. Na granicy przewoźnicy strajkują, nic z tym nie robi rząd Morawieckiego. Pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy też nie mamy, bo nowy rząd Mateusza Morawieckiego nie ma wpływu już na to nic, bo nie ma nawet większości w Sejmie, to żadnych ustaw nie przeprowadzi, a będą się bawić w rządzenie. Tylko rządzenie dla kasy, bo te 2 tygodnie to jest tylko po to, żeby jeszcze jak najwięcej powstało różnych instytucji, gdzie można doić polski budżet, gdzie powstaną różne zwane instytucje jakieś, nie wiem, historyczne, jak powstawały w Otwocku, w Chełmie i w Zamościu, ale pewnie takich miast jest więcej, gdzie rządzą burmistrzowie, prezydenci miast powiązani z PiS-em. Dlatego będą jeszcze 2 tygodnie doić polskie społeczeństwo. Tylko trzeba pilnować i nie dać się Na ich zagrywki, bo oni zawsze mają jakieś plany B, C i inne, żeby tylko trzymać się przy korycie. Ale 2 tygodnie minie i Duda będzie musiał zaprzysiężyć nowy rząd, który powoła Sejm i trzeba będzie te wszystkie nieprawidłowości rozliczyć. Dlatego trzymamy kciuki. Za 2 tygodnie powstaje nowy rząd i zaczną się rozliczenia. Pozdrawiam.